Cześć, chciałbym Ci zaproponować dziś trening interwałowy, który możesz potraktować jako trening metaboliczny poprawiający przemiany w Twoim organizmie. Trening ten będzie bardzo prosty, skierowany głównie do tych osób, które mają różnego rodzaju dolegliwości bólowe w obrębie kręgosłupa, bioder albo kolan. Zapraszam do odcinka. Kiedy w Twoim ciele dzieją się jakieś złe rzeczy i na przykład potrzebujesz intensywnych przemian na poziomie komórkowym, to ważne jest, żeby mieć jakąś aktywność fizyczną dla siebie, taką, która będzie dosyć wysoko intensywna. Natomiast nie każdy z uwagi na różnego rodzaju dolegliwości, problemy w obrębie aparatu ruchu może intensywnie trenować. Dlatego ważne, żebyś miał, miała takie dziesięć piętnaście minut treningu o zmiennej intensywności, który będzie wpływał na wszystkie układy. Na układy sercowo-naczyniowy, na układ, na aparat ruchu, na układ hormonalny, humoralny i takie istotne właśnie zmiany w organizmie od wewnątrz, od środka będą miały wpływ na wszystkie przebudowy, które się w Twoim ciele powinny odbywać na przestrzeni Twojego życia. Zaczniemy sobie od zwykłego marszu w miejscu. Będziemy wykonywali ten marsz przez około trzydzieści sekund. W ten sposób staraj się pracować, żeby ręka wędrowała do oka, palce były ustawione szeroko. Czyli jest to taka pozycja. Stopa nie jest podciągana pod pośladek, tylko stopę staraj się pociągać do przodu, w tym kierunku. Palce stóp są lekko zadarte, czyli wędrują lekko w przód. Ręka do tyłu się prostuje, a ta ręka, która idzie do przodu, zgina się w łokciu. Następnie przez piętnaście sekund wykonamy sobie wysoką intensywność i będzie to taki ćwierć przysiad i kopnięcie. Ćwierć przysiad i kopnięcie. Proponuję, żebyś trzymał, trzymała sobie swobodnie ręce w ten sposób, ściskając palec o palec, tak żeby napinać też troszeczkę obręcz barkową. I luźniutko znowu sobie maszerujemy przez trzydzieści sekund. Czyli w tym, w tej fazie intensywnej będziemy wykonywali ćwiczenia, które są w małych zakresach ruchu wykonywane. Natomiast w fazie tego aktywnego wypoczynku wykonujemy sobie taki swobodny marsz w miejscu przez trzydzieści sekund. Oddychaj głęboko. Głęboki wdech przez nos, wydech przez usta. I następnie znowu przechodzimy do fazy bardziej intensywnej i teraz będziemy wykonywali kroki do boku. Zwróć uwagę, ręce wędrują do przodu, noga idzie w bok i wróć. Pójdź nogą w bok i wróć. To może być mały krok. Ważne, żeby twoja miednica nie wyszła przed twoje kolano. Hop. Jedna noga jest prosta i tą nogą się odpychasz od ziemi. O tak. I znowu sobie maszeruj przez trzydzieści sekund.
Wydech, wydech. Tak, świetnie. Super. I następnie wykonujemy to samo na drugą stronę, czyli w tej sytuacji będę miał prawą nogę wyprostowaną, lewa noga będzie się zginać. Jeszcze dziesięć sekund maszerujemy. Mhm. Cały czas marsz w miejscu. trzy, dwa, jeden. Prawa noga prosta, ręka do ręki i powrót. Ręka do ręki i powrót. Zwróć uwagę, że żeby nie obciążać tego kolana, to ono musi w prawidłową stronę powędrować nad mały palec, ale nie wolno się tutaj skręcić w żaden sposób, czyli pępkiem do przodu. I znowu maszerujemy. Swobodny marsz, głęboki oddech, broda lekko cofnięta. Świetnie. Następne ćwiczenie to będą kopnięcia. I te kopnięcia nogą będziemy wykonywali w taki sposób, żeby zaktywizować brzuch, jednocześnie rozciągając mocno łydkę. Czyli ruch będzie wyglądał w taki sposób. Hop i powrót. Hop i powrót. Prawa noga wędruje do tyłu. Czas, start. Lewa ręka do prawej nogi. I raz. Dwa. Bark zbliżasz do kolana. Z wydechem do przodu. Wdech. Wydech, wdech, wydech i maszeruj trzydzieści sekund. Intensywność musisz tak dobrać, żeby wykonywać to naprawdę na, w taki sposób, że czujesz, że się mocno męczysz, że puls, puls mocno przyspiesza. Mhm. Maszerujemy w miejscu. Oddech. Mhm. I po trzydziestu sekundach będziemy wykonywali ten ruch na drugą stronę. Popatrz, czyli będziesz teraz wykonywać ruch lewą nogą do przodu. Będzie to. Palce stopy są zadarte. I od razu może być też lewa ręka z przodu. Wtedy możemy zrobić ten ruch. trzy, dwa, jeden, start. Raz, dwa, trzy. Ręce wygodnie w przestrzeni. Wydech. Lewa z przodu. Hop. Wydech, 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 wydech. I maszerujemy. I swobodnie. O tak, super. I oddychamy głęboko. Świetnie.
I w następnym ćwiczeniu popracujemy więcej rękami, czyli kończynami górnymi. Będziemy po prostu boksować w różnych płaszczyznach. Pozycja będzie taka, że nogi będą odpowiednio szeroko. Tutaj ręce zaciśnięte w pięści i ręka wykonuje ruch. Czas, start, możliwie szybko. Możesz lekko balansować ciałem. Ręka robi ruch od barku do przodu, do pełnego wyprostu w łokciach. Pośladki są napięte i rytmicznie wykonujesz taki ruch. Lekki skręt, bark wyrzucasz do przodu i dość. I znowu trzydzieści sekund maszerujemy. Luźniutko, oddychaj głęboko. W kolejnym ćwiczeniu zaangażujemy mocniej mięśnie pleców. Poprzez odpowiednie pochylenie tułowia staniesz sobie w pozycji wykrocznej i zrobimy takie ruchy, jakby leciał ptak. Pozycja będzie wyglądała w taki sposób, że jedna noga jest z tyłu, ale zwróć uwagę, że nogi są na szerokość bioder. I teraz ustaw się lekko pochylonej sylwetce do przodu i wykonujemy przez piętnaście sekund ruchy. Raz, dwa, trzy, cztery. Do góry wydech, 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 wydech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i marsz. I maszerujesz znowu sobie swobodnie. Tak więc ćwiczenia mają być łatwe, nie obciążające kręgosłupa, nie obciążające kolan, ale jednak z taką zmienną intensywnością. Czyli przez piętnaście sekund pracujesz intensywnie, a następnie odpoczywasz w ten sposób sobie maszerując. Zdecydowanie dla osób, które mają lekką nadwagę albo na tych, które cierpią na problemy właśnie związane z aparatem ruchu, będzie taka dobra aktywność, jednocześnie dająca odpowiednie zmiany. I kolejne ćwiczenie wykonujemy sobie w pozycji szeroko ustawionej na nogach i teraz prawą ręką sięgamy w dół do lewej nogi, a lewą na skos w prawym kierunku. Raz i dwa, hop. Wydech, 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 wydech. Czyli pracujemy wielopłaszczyznowo do skłonu i rotacji. I maszerujemy znowu sobie w ten sposób. I oddychamy głęboko. Czyli staramy się zaangażować całe ciało. Trochę kończyny dolne, trochę kończyny górne, tułów do rotacji, tułów do zgięcia i rotacji, tułów do wyprostu i rotacji. W miarę możliwości kompleksowo. I maszerujemy. Mhm.
I za chwilę zrobimy dokładnie to samo na drugą stronę, czyli lewa ręka będzie wędrowała w dół, prawa do góry. Szeroko na nogach, mogą być lekko ugięte kolana i ten ruch musi być przede wszystkim wykonywany z dosyć dużą szybkością. Zwróć tylko uwagę na to, że jak się pochylasz, to mogą się pojawić jakieś zawroty głowy, więc nie, mo- nie można bardzo intensywnie pracować w ten sposób, kierując gałki oczne w górę i w dół, tylko staraj się hop, patrzeć raczej przed siebie, hop, i wykonywać tylko taki ruch. Skłon ze skrętem, najpierw w jedną, potem w drugą stronę. Wydech, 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 wydech i marsz przez trzydzieści sekund. Następne ćwiczenie wykonamy sobie do rotacji, więc będziemy stali w ten sposób na nogach, trochę szerzej niż szerokość barków. Mamy jeszcze chwilę czasu, więc oddychaj głęboko. I teraz ręce będą ustawione znowu złączone, szerokie palce, łokcie skierowane do przodu i będziemy wykonywali krótkie, szybkie ruchy rotacji. Tu muszą być napięte uda, pośladki i mięśnie brzucha. I uwaga, czas, start. Ważne, żeby nie być pochylonym w ten sposób do przodu, żeby trzymać odpowiednio cofnięte łopatki, lekko cofniętą brodę i wykonywać ten ruch rytmicznie w ten sposób. I maszerujemy z powrotem. Hmm. Przez trzydzieści sekund. Mhm. I ostatnie ćwiczenie, które sobie wykonamy, to będzie ćwiczenie, które znowu będzie angażowało głównie kończyny dolne, ale połączone będzie także z rękami. Będzie wyglądało w taki sposób, że stajesz sobie troszeczkę szerzej niż masz barki, sięgasz obiema rękoma do ziemi, a następnie się prostujesz w kształt litery X. trzy, dwa, jeden i start. W dół i do góry. W dół i do góry. Zegnij trochę kolana, patrz przed siebie, trzymaj proste plecy. Hop. I do góry literka X. I w dół i w literkę X. Kolana szeroko mają wędrować nad małe palce u stopy. Broda, tak jak się pochylasz. Hop. I znowu swobodnie przechodzisz do marszu. Jeśli masz więcej czasu, możesz taki trening sobie wydłużyć, nawet do dwudziestu minut. Natomiast jeśli masz czasu mało, możesz go skrócić do dziesięciu minut. Natomiast jeśli masz, tak jak mówiłem, tego czasu więcej, to ten trening się zapętla, czyli przechodzisz znowu do pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego ćwiczenia, myśląc w miarę możliwości o całym ciele. I w tym odcinku to już będzie wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za wszystkie komentarze, za subskrypcję i zapraszam do kolejnego za tydzień. Cześć!